Rozdział czwarty. Otwarte drzwi. Ucieczka w ciemność. Raistlin przysiadł na kominku, rozcierając chude dłonie nad niewielkim ogniem. Jego złote oczy wydawały się błyszczeć mocniej od płomieni. Wpatrywał się uważnie w laskę z błękitnego kryształu, która spoczywała na kolanach kobiety. Co o tym sądzisz? Spytał Tanis. Jeśli jest szarlatanką, to bardzo dobrą, stwierdził zamyślony Raistlin. Robaku! Śmiesz nazywać córkę woda szarlatanką? Rosły barbarzyńca zrobił krok w stronę Raistlina, ściągnąwszy ciemne brwi w grymasie wściekłości. Karamon wydał niski, gardłowy dźwięk i odsunąwszy się od okna, stanął za bratem. Riverwindzie! Goldmoon położyła dłoń na ramieniu mężczyzny, który przysunął się bliżej do jej krzesła. Proszę, on nie miał nic złego na myśli. To normalne, że oni nam nie ufają, nie znają nas. A my nie znamy ich, warknął mężczyzna. Mógłbym ją obejrzeć, rzekł Raistlin. Goldmoon skinęła głową i podała mu laskę. Czarodziej sięgnął po nią długą, kościstą ręką, wyciągając chciwie szczupłą dłoń. Jednak w chwili, gdy Raistlin dotknął laski, błysnęło jaskrawe niebieskie światło i rozległ się trzask. Czarodziej gwałtownie cofnął rękę, krzyknąwszy z bólu i zaskoczenia. Karamon skoczył naprzód, lecz brat powstrzymał go. Nie, Karamonie, szepnął ochryple Raistlin, rozcierając zranioną rękę. Ta pani nie miała z tym nic wspólnego. Rzeczywiście, kobieta spoglądała na laskę ze zdumieniem. W takim razie co to było? Spytał wyprowadzony z równowagi Tanis. Laska, która leczy i rani jednocześnie? Po prostu zna swoich. Raistlin oblizał wargi, a oczy mu błyszczały. Spójrzcie. Karamonie, weź laskę. Nie ja! Wojownik cofnął się, jakby przed wężem. Weź laskę, rozkazał Raistlin. Ociągając się, Karamon wyciągnął drżącą rękę. Jego ramię dygotało tym bardziej, im palce bliższe były celu. Zamknąwszy oczy i zacisnąwszy zęby w oczekiwaniu na ból, dotknął laski. Nic się nie stało. Karamon otworzył szeroko oczy ze zdziwienia. Chwycił laskę, podniósł ją w swej wielkiej dłoni i uśmiechnął się szeroko. No i widzicie? Raistlin wykonał gest niczym iluzjonista, który popisuje się sztuczką przed tłumem widzów. Tylko dobrzy prostaczkowie czystego serca, rzekł to ze zjadliwym sarkazmem, mogą dotknąć tej laski. To prawdziwie święta laska uzdrawiania, pobłogosławiona przez jakiegoś boga. To nie czary. Żaden magiczny przedmiot, o jakim słyszałem, nie ma mocy uzdrawiania. Cicho, rozkazał Tasslehoff, który zajął miejsce Karamona przy oknie. Straże teokraty, ostrzegł przyciszonym głosem. Nikt się nie odezwał. Wszyscy już słyszeli kłapiące kroki goblinów na kładkach wśród gałęzi drzew walen. Przeszukują dom po domu, szepnął z niedowierzaniem Tanis, przysłuchując się łomotaniu pięściami w sąsiednie drzwi. Poszukiwacze domagają się prawa wstępu, wychrypiał czyjś głos. Chwila ciszy, a potem ten sam głos powiedział: Nikogo nie ma w domu. Czy mamy wyważyć drzwi kopniakiem?
Nie, odparł inny głos. Doniesiemy tylko o tym teokracie. Niech sam sobie wyważa drzwi. Gdyby nie były zamknięte, to co innego. Wtedy wolno nam wejść. Tanis spojrzał na drzwi naprzeciwko. Poczuł, jak włosy jeżą mu się na karku. Mógłby przysiąc, że zamknęli drzwi i zaciągnęli zasuwę, a teraz były lekko uchylone. Drzwi! Szepnął. Karamonie! Wojownik stał już za nimi, odwrócony plecami do ściany i gimnastykował swe wielkie dłonie. Kłapiące kroki ucichły na zewnątrz. Poszukiwacze domagają się prawa wstępu! Gobliny poczęły walić pięściami w drzwi, a potem przerwały, zaskoczone, gdy te ustąpiły. Tu jest pusto, powiedział jeden z nich. Chodźmy dalej. Nie masz wyobraźni, Grum, powiedział ten drugi. To dla nas okazja, aby zdobyć parę sztuk srebra. Zza otwartych drzwi wysunęła się głowa goblina. Jego spojrzenie padło na Raistlina, który siedział spokojnie z laską wspartą na ramieniu. Goblin warknął ze strachu, a potem zaczął się śmiać. Oho, patrzcie, co znalazłem! Laska! Goblinowi zabłyszczały oczy. Zrobił krok w stronę Raistlina, a jego kolega wepchnął się do środka tuż za nim. Oddaj mi tę laskę! Oczywiście, szepnął mag. Wyciągnął rękę przed siebie. Shirak, powiedział. Kryształowa kula rozbłysła jasno. Gobliny wrzasnęły i zamknęły oczy, jednocześnie sięgając niezgrabnie po miecze. W tym momencie Karamon wyskoczył zza drzwi, chwycił gobliny za karki i stuknął ich głowami o siebie z obrzydliwym trzaskiem. Cuchnące ciała goblinów osunęły się bezwładnie na podłogę. Nie żyją? Zapytał Tanis, gdy Karamon nachylił się nad nimi, żeby obejrzeć ich w świetle laski Raistlina. Obawiam się, że tak, rzekł wielki mężczyzna. Uderzyłem ich za mocno. No to ich mamy z głowy, powiedział ponuro Tanis. Zamordowaliśmy dwóch kolejnych strażników teokraty. Poderwie całe miasto przeciw nam. Teraz już nie wystarczy, jeśli przeczekamy w ukryciu kilka dni. Musimy stąd uciekać. A wy, zwrócił się do barbarzyńców, chodźcie lepiej z nami. Niezależnie od tego, gdzie się wybieramy, mruknął poirytowany Flint. Dokąd wędrowaliście? Tanis zapytał Riverwinda. Udaliśmy się w podróż do Haven, odpowiedział niechętnie barbarzyńca. Tam są mędrcy, rzekła Goldmoon. Mieliśmy nadzieję, że będą umieli powiedzieć nam coś o tej lasce. Widzisz, ta pieśń, którą zaśpiewałam, to prawda. Laska ocaliła nam życie. Będziesz musiała opowiedzieć nam o tym później, przerwał Tanis. Kiedy ci strażnicy nie odmeldują się, wszystkie gobliny w Solace zaczną biegać po drzewach. Raistlinie, zgaś światło. Czarodziej wypowiedział kolejne słowo. Dumak. Kryształ zamigotał, a potem światło zgasło. Co zrobimy z ciałami? Zapytał Karamon, trącając martwego goblina czubkiem buta. A co z Tiką? Czy ona nie będzie miała kłopotów? Zostaw trupy, Tanis myślał szybko, i porąb drzwi. Sturmie przewróć kilka krzeseł. Zrobimy tak, żeby wyglądało, że wdarliśmy się tutaj i pobiliśmy z tymi typami. W ten sposób Tika nie będzie miała zbyt dużych nieprzyjemności. To bystra dziewczyna, da sobie radę.
Będzie nam potrzebne jedzenie, stwierdził Tasslehoff. Pobiegł do kuchni i zaczął szperać po półkach, wpychając do toreb bochenki chleba i wszystko, co wyglądało na jadalne. Rzucił Flintowi bukłak pełen wina. Sturm przewrócił kilka krzeseł. Karamon ułożył ciała goblinów tak, żeby wydawało się, że zginęli w zaciekłej walce. Mieszkańcy równin stali przed dogasającym ogniem i niepewnie spoglądali na Tanisa. No, a co teraz? Zapytał Sturm. Dokąd się udamy? Tanis zawahał się, rozważając w myślach wszystkie możliwości. Mieszkańcy równin przybyli ze wschodu, a jeśli ich historia była prawdziwa i plemię chciało ich zabić, nie będą mieli ochoty wracać tamtędy. Drużyna mogłaby udać się na południe, do Królestwa Elfów, lecz Tanis czuł dziwną niechęć do powrotu do swej ojczyzny. Wiedział też, że elfowie nie byliby zachwyceni widokiem obcych w swym ukrytym mieście. Pójdziemy na północ, powiedział wreszcie. Odprowadzimy tych dwoje do rozdroży, a tam zastanowimy się, co zrobić dalej. Oni mogą iść na południowy zachód, do Haven, jeśli będą chcieli. Ja mam zamiar wybrać się dalej na północ i dowiedzieć się, czy pogłoski o gromadzących się wojskach są prawdziwe. I być może spotkamy tam Kitiarę, szepnął przebiegle Raistlin. Tanis zaczerwienił się. Czy odpowiada wam ten plan? Zapytał, rozglądając się. Choć nie jesteś najstarszym z nas, Tanisie, jesteś najmądrzejszy, rzekł Sturm. Pójdziemy za tobą jak zawsze. Karamon pokiwał głową. Raistlin już szedł w stronę drzwi. Flint zarzucił na ramię bukłak z winem i mamrotał pod nosem. Tanis poczuł łagodny dotyk dłoni na ramieniu. Odwrócił się i spojrzał w przejrzyste, błękitne oczy pięknej, barbarzyńskiej kobiety. Jesteśmy wdzięczni, powiedziała Goldmoon powoli, jakby nie była przyzwyczajona do wyrażania podziękowań. Ryzykujecie dla nas życiem, a jesteśmy przecież dla was obcy. Tanis uśmiechnął się i uścisnął jej dłoń. Nazywam się Tanis. Bracia to Karamon i Raistlin. Rycerz nazywa się Sturm Brightblade. Flint Fireforge niesie wino, a Tasslehoff Burrfoot to ten, który tak sprytnie otworzył zamek. Ty masz na imię Goldmoon, a on nazywa się Riverwind. Widzisz, już nie jesteśmy sobie obcy. Na twarzy Goldmoon pojawił się zmęczony uśmiech. Poklepała Tanisa po ramieniu, a potem ruszyła w stronę drzwi, wspierając się na lasce, która ponownie wyglądała zwyczajnie i nie rzucała się w oczy. Tanis odprowadził kobietę spojrzeniem, a potem podniósł wzrok i zobaczył, że Riverwind przygląda mu się. Ciemna twarz barbarzyńcy przypominała nieprzeniknioną maskę. Cóż, poprawił się w duchu Tanis, niektórzy z nas nie są już sobie obcy. Wkrótce wszyscy wyszli w ślad za Raistlinem. Tanis stał przez chwilę samotnie w zdemolowanym pokoju i przyglądał się ciałom goblinów.
To miał być spokojny powrót do domu po gorzkich latach samotnej wędrówki. Pomyślał o swoim wygodnym domu. Pomyślał o wszystkich rzeczach, które planował zrobić, które planował zrobić razem z Kitiarą. Pomyślał o długich zimowych nocach, o opowieściach przy ogniu w gospodzie, a potem powrotach do domu, wspólnym śmianiu się pod futrzanymi nakryciami i przesypianiu ośnieżonych poranków. Tanis kopnięciem rozrzucił żarzące się węgle. Kitiara nie wróciła. Jego ciche miasteczko najechały gobliny. On sam uciekał w mrok nocy przed bandą religijnych fanatyków, a wszystko wskazywało na to, że nie będzie już mógł nigdy tu powrócić. Elfowie nie zauważają upływu czasu. Żyją setki lat. Dla nich pory roku mijają jak przelotne deszcze. Ale Tanis był w połowie człowiekiem. Wyczuwał nadchodzącą zmianę jak niemiły niepokój, który ogarnia ludzi przed burzą. Westchnął i pokręcił głową. Potem wyszedł przez rozbite drzwi, które kołysały się za nim obłąkańczo na jednym zawiasie.